Od kogo to może być? Ta, do której loży podczas ostatniego przedstawienia Fedory rzucałeś tak częste spojrzenia. Nie pamiętam. Dość na tem, że ta osoba, której ani znam, ani sobie przypominam, naznacza mi schadzkę na dziś wieczór o siódmej godzinie w jesionowej altanie w Strzeleckim Ogrodzie. I co ja tu z tym fantem mam robić? Marian! A cóż ciebie sprowadza do miasta?
Uważasz, drapnąłem ze wsi od ciotek, które się zjechały do mnie i chcą mnie gwałtem ożenić.
No, to przecież nie jest nic tak strasznego.
Chciałbym, uważasz, zażyć jeszcze wcześniej kawalerskiej swobody, no. Wyszumieć, polampartować się troszeczkę.
Fe?
Dobrze tobie mówić fe, co mieszkałeś w mieście i mogłeś sobie wszystkiego pozwolić. Tu przecież nie trudno awanturki miłosne, zwłaszcza jeżeli ty mi dopomożesz, prawda?
Zapominasz zupełnie, że jestem żonaty.
O, właśnie dlatego. Jako nie mogący sam ciągnąć korzyści, chętnie ustąpisz ich na rzecz moją. No musiały ci przecież zostać jakieś znajomości z czasów kawalerskich. Przejmę je w spadku po tobie z zamkniętymi oczami.
Z kawalerskich czasów mówisz?
Mhm. No nie bój się. Już ja to tak zręcznie urządzę, że się ani domyśli. Zjawię się niby przypadkiem. Nawiążę z nią rozmowę. No i spodziewam się, że mając do wyboru między nami dwoma, no to będzie wolała kawalera jak żonatego. Chociażby przez skrupuł sumienia. No, zgoda?
Ależ nie, niepodobna.
Edmundku. Kochany. No, no nie bądźże tym brysiem, co to sam siana nie jadł.
I osłowi go nie daruj. Nie. Palcie licho weź ją sobie, tylko dyskrecja.
Och, jak największa.
O ci mężczyźni! Cóż to za paskudni ludzie! I ja mogłam kochać takiego człowieka. O tego sobie nigdy nie daruję. Kochałam, to prawda, ale teraz już wszystko skończone między nami, mój panie. Ty nie masz żony, ja nie mam męża.
I bądź tu dobrym mężem. Co ja dla niej wyrzekam się z uroczej schadzki, ze śliczną kobietą? No bo zapewne musi być cudowna. A tymczasem ona? Nie daruję ja jej tego!
Mów, gdzie ta schadzka? Z kim?
Z panem...
Ja już dobrze wiem, że z panem, ale z którym?
No z tym, który tu przede mną stoi. A jak inaczej mam powiedzieć?
Cóż to pozwala sobie drwić ze mnie?
Skądże? Przecież pani zostawiła panu bilecik, w którym naznacza panu schadzkę, prawda?
To, to więc to pani pisała? <laughs> A to fryc ze mnie i ja nie domyśliłem się tego? Ja tu gadam, a on tam sam na sam. W jasionowej altanie. Po ciemku. Tędy. Śpieszę.
Mój panie!
Jesteś. Oddycham.
To jest niegodne, nieuczciwe.
I co takiego?
Dlaczego nie przyszedłeś, skoro naznaczyłam ci schadzkę i pozwoliłeś mi samej błąkać się po ogrodzie o tak spóźnionej godzinie? To jest niegrzeczne, niedelikatne.
Ależ bo aniołku mnie na myśl nie przyszło, że to ty pisałaś. Dopiero Anusia i Hanusia objaśniły mnie. No gdybym był wiedział, że to ty, to co innego, ale tak dla obcej kobiety.
Więc dlatego nie przyszedłeś?
Ma się rozumieć.
O, jaki ty jesteś dobry, jaki poczciwy.
No ja wiem.
A ja cię podejrzewałam.
No.
To też zostałam srodze ukaraną.
A coś się stało?
Wyobraź sobie, jakiś impertynent ośmielił się zaczepić mnie. Wszedł sobie bez ceremonii prosto do altany, jak gdyby wiedział, że ja się tam znajduję.
To coś bardzo ordynarnego.
Eee, cóż ci takiego zrobić mogło?
No cóż miała zrobić? Nic mi nie zrobiła. Ale z tych paru słów, które z nią zamieniłem, poznałem, że to kobieta bez wychowania.
Czy być może?
Wyobraź sobie, że przyszła na schadzkę miłosną ze szpicrutą. No to, to do czego to jest podobne, no?
Marianie, pozwól sobie przedstawić moją żonę.
Mhm.
Cóż mają znaczyć te twoje miny?
Mm, żonę. Wiem ja dobrze, kto to.
Słyszysz, Julciu? Marian mi nie chce uwierzyć w to, że jesteś moją żoną.
Nie wiem, czy mam sobie to na dobre, czy na złe tłumaczyć.
E, więc to na serio twoja żona?
A skądże ci przyszło powątpiewać?
Więc odpraw ją stąd co prędzej. A dlaczego? Oddal ją stąd, nieszczęsny, jeśli chcesz uniknąć katastrofy.
Ale nie rozumiem cię, Marianku.
Ta dama z ogrodu, wiesz, jest tu w twoim domu.
Drogi Marianku, trzeba ci wiedzieć, że cała ta schadzka ułożoną była dla wypróbowania mojej małżeńskiej wierności.
Edmundzie!
I że ta dama ze szpicrutą.
To pani.
Edmundzie, jak można było zdradzać tajemnicę? Teraz ten, ten pan będzie miał słuszną do mnie urazę.
O nie, pani! Owszem, to tylko zwiększa moją ochotę do małżeństwa. Skoro wiem, że są kobiety, które tak odważnie potrafią bronić swojej cnoty, no żenię się natychmiast.
Strasznych dożyliśmy czasów. Te dziewczęta dzisiejsze, oj, mężatki nie lepsze. Taka pani kasjerowa na przykład. A? Ty widziałaś brylanty, które ma w uszach? Podobno kupiła za bezcen. Prawdę mówiąc, dostała od przyjaciela.
Od przyjaciela męża.
O, to, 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 to. Ona ci męża bałamuci. Spogląda niby na wystawę kwiatów, a niezawodnie twój mąż nadejdzie. No jest! No jest, mówiłam. Coś szepcą. O, jak nic naznaczyli sobie schadzkę miłosną. Już ludzie gadają, że ten porucznik od ułanów to...
Znowu cioteczka bajki opowiadam.
Że ja? Bajki? A Marianie, gdyby nie to, że ja tylko na chwilę do ciebie przy...
Och, niestety, jakże mi przykro, że ciocia tylko na chwileczkę. Naprawdę, ciociu.
Do zobaczenia, Marianie.
Do zobaczenia, ciociu. Od kogo to może być?